Meksyk to kraj, w którym codzienność przypomina fiestę. Od kolonialnych ulic Guanajuato, przez karaibskie plaże w Cancun, aż po tajemnicze ruiny Majów, to miejsce, w którym tysiąc euro miesięcznie naprawdę zmienia twoje życie. Za czterysta pięćset euro możesz wynająć przestronny dom z tarasem i ogrodem. Często masz do dyspozycji basen w budynku, a wokół rosną palmy. Wyobraź sobie, rano wychodzisz po kawę, za jedno euro kupujesz ją na rogu, a potem zjadasz śniadanie w postaci trzech tacos za niecałe dwa euro. Jedzenie w Meksyku to magia. Tacos al pastor, burrito, enchiladas. Na ulicy kosztują grosze, a smakują lepiej niż w najlepszej restauracji w Europie. Za pięć euro zjesz sycącą kolację z napojem i deserem. Transport to kolejna zaleta. Przejazd Uberem w mieście kosztuje dwa trzy euro, a za kilkanaście euro możesz przejechać autobusem kilkaset kilometrów, na przykład z Mexico City do Acapulco. W weekend? Ruiny w Chichen Itza, kąpiel w turkusowych cenotach albo rejs po karaibskich wodach. W Meksyku tysiąc euro miesięcznie pozwala ci żyć w pełnym komforcie i cieszyć się wszystkim, co kraj ma do zaoferowania.